Siemanko, witam was wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Oli, dzisiaj lecimy z reakcją na Palucha, Słonia i Słonia chyba. Jedna nić, z tego co wiem, jest to płytka jakaś taka szybko wypuszczona, bo już są wszystkie jakby widzicie numery i tak dalej, więc jestem aż nawet trochę ciekaw. Palucha w miarę lubię, ale ostatnia płyta totalnie mi nie przypadła do gustu i totalnie dygris. A Słoń, Słoń dalej trzyma poziom, moim zdaniem jest jednym z lepszych polskich raperów. Eee, długo panowie nie wypuszczali chyba żadnego solo, więc jestem całkiem ciekawy, lecimy z reakcją, odpalamy to gówno. Dziękuję za czterdzieści pięć subów. Lecimy.
Jestem ostatnim papierosem w trzynastej godzinie pracy, którego gasi pierwszy płatek letniego śniegu. Zagubionym sensem, rodzica bez kasy i uśmiechem, który chce dać swojemu dziecku. Straconą wiarą w ludzi skradzioną przez przyjaciela i niepewnością jutra, którą od twojemu dziecku.
E.
Straconą wiarą w ludzi skradzioną przez przyjaciela i niepewnością jutra, którą od niego dostałem. Ratunkową liną, która właśnie pęka, jak nadzieja, że przyjaźnie w życiu mogą być na stałe.
Kurwa.
Jestem zakrwawioną wargą przed wybuchem płaczu, pancerną tarczą skierowaną nie w tą stronę, naiwnym dobrem, zakochanym w fałszu i niechcianym dzieckiem we mnie, bo za szybko dorosłem.
Dobra, czekajcie, bicik. Eee, przyjemnie wpada. Paluch, z tego co widzę, tutaj zaczyna. No, podobają mi się porównania. Ogólnie tak jakby progres by było do ostatniej płyty, ponieważ na ostatniej płycie, nawet już nie pamiętam jak ona się nazywa, jeden numer mi siadł z tego co pamiętam i to był chyba Puch. Reszta numerów? Imo? Lipa totalna. Więc ten zaczyna się całkiem nieźle i widzę, że Paluch chyba wraca na dobre tory. Mam nadzieję. Jak dla mnie, nie?
I kiedy mówią, co ty wiesz, jak ty wszystko masz, to czuję ból w tych zabliźnionych ranach. Uśmiecham się, chowam prawdziwą twarz w cichym sztormie prywatnego wszechświata.
Jedna nić z wygranych i porażek, jedno serce pompujące krew. Gorzkie łzy z utraconych marzeń, łączy nas ten sam płacz i śmiech. Jedna nić z wygranych i porażek, jedno serce pompujące krew. Gorzkie łzy z utraconych marzeń, łączy nas ten sam płacz i śmiech. Jestem zaciśniętą pięścią wkurwionego dzieciaka, który właśnie dostał lekcję, że ludzie nie mają śmiech. Jestem zaciśniętą pięścią wkurwionego dzieciaka, który właśnie dostał lekcję, że ludzie nie mają zasad. Jestem dniem, w którym sam zrozumiesz, jak smakuje zdrada. Jestem ciszą, która słucha, gdy sam zaczynasz kłamać. Jestem na pogrzebie dziadka, niebo jest pochmurne. Babcia łka, krzycząc jego imię, rzuca się na trumnę. Ponad dwie dekady później, gdy umieszczam to w tekście, jestem pytajnikiem w zdaniu, co jest w życiu szczęściem. Jestem szarym wężem, kolejką bezrobotnych, jestem długiem, pustym kątem i plakietką komornik. Jestem w sercu matki, która zrobi wszystko dla swych dzieci, mimo że najstarszy syn postanowi wszystko przepić.
Jak przebiśniegi, przewiercam się przez chłód, przez smród, zepsucie i przez wszystko, co niszczy mnie w chuj. Czasem jestem silny, czasem słaby, w sumie jest mnie dwóch. Jak starzy wrogowie, którzy rozumieją się bez słów. Ten trud to nauczyciel, jebany zimny skurwiel. Jestem Inuitą podróżującym przez tundrę. Jestem trudem codzienności i ostatecznym triumfem. Jestem mną, jestem tobą, jestem uczonym i głupcem.
O, coś mi się zacięło. Wow, no to tak, bo dużo się wydarzyło. Refren podoba mi się, jest taki całkiem płynny i taki całkiem chillowy, bym powiedział, taki po prostu do wychillowania. Tekstowo widzę, że ten numer jest mm, na dobrych torach na pewno, bo motywuje bardziej. Jest ten tekst taki troszeczkę głębszy, ale podoba mi się, że jest bardziej taki motywujący, przynajmniej w zwrotce Słonia. No i Słoniu właśnie zjadł moim zdaniem, w sensie, no siedzi świetnie, naprawdę. Podoba mi się to. Słoń naprawdę ten i potem jeszcze ten bridge taki przed refrenem, co Słoniu go zrobił, też mi się strasznie podobał, że naprawdę, no klasa, Słoniu klasa, teraz pewnie refren bije, ale coś mi się zacięło.
Codzienności i ostatecznym triumfem. Jestem mną, jestem tobą, jestem uczonym i głupcem.
Jedna nić z wygranych i porażek.
Aha, problemy z internetem. Zaraz zobaczymy, co można na to zaradzić.
Jestem tobą, jestem uczonym i głupcem.
Wróciliśmy.
Jedna nić z wygranych i porażek. Jedno serce pompujące krew. Gorzkie łzy z utraconych marzeń. Łączy nas ten sam płacz i śmiech. Jedna nić z wygranych i porażek. Jedno serce pompujące krew. Gorzkie łzy z utraconych marzeń. Łączy nas ten sam płacz i śmiech.
Bicik fajny. Bicik mi się chyba najbardziej z tego podoba. Ta, A D S M, V M. Eee, Słoń fajnie. Naprawdę mi się podobało. Słoń naprawdę zjadł, myślę, że ten kawałek wykierował. Paluch, troszkę się zraziłem do Palucha po ostatniej płycie. Tutaj było tak fajnie, powiedziałbym takie sześć i pół do siedmiu, coś takiego, gdzieś siedem, coś takiego. Słoniu dobre osiem na dziesięć. Ogólnie cały kawałek oceniłbym takie, taka siódemeczka. Nie będzie to raczej taki super kawałek, który będę słuchał, ale może gdzieś tam, jak wiecie, wpadnie, jak będę gdzieś jechał czy coś, to, to, to zostawię pewnie. E, klip jest taki, kurde, podoba mi się, znaczy podoba mi się, podobny jest trochę do Białasa i Sobla, do Uziego, w sensie znowu taki czarny ten. Czy pasuje do tego klipu? Mm, myślę, że dało się tu lepszy klip zrobić, ale no jest klipik, no to trzeba docenić. I tutaj mamy ten album Pośród hien. Z tego co widzę, to już cały album tutaj wyszedł na ich kanałach, ta piętnaście tutaj w ogóle tych Paluch i Braindead, spoko, fajnie. Ale nie wiem, raczej nie będziemy na tego robić żadnego odsłuchu. Jeżeli byście chcieli, to istnieje szansa, że zrobimy sobie odsłuch jeszcze raz Styksu, jeśli byście chcieli. E, tylko że ja już słuchałem <coughs> każdej z tych nutek, więc zobaczymy. I też wiedziałem, że na czasie Jest właśnie Uzi z Soblem, ale też widzę Paluch i tutaj też widzę Kłamczuch. A to co to jest? Co to być? E, więc spoko. Jeżeli by była jeszcze jakaś nutka, oprócz jednej, która się nazywa Widnokrąg, e, oto Pała, to na pewno sobie ją obczajmy. Na pewno obczajmy też Widnokrąg, żeby nie było, bo już widziałem tutaj po klipie, przepatrzyłem sobie tylko, że naprawdę będzie to super numer, także widzimy się jutro o piętnastej na klipie Opałka, żeby nie było i się zobaczymy. Siemano.